Dzień dobry w dniu pierwszego lipca, wtorek. Te krótkie audycje o astrologii, no takie mam wrażenie, że się sprawdzają. Po pierwsze, że są krótkie, treściwe, po, <laughs> po drugie, są dobre odzewy. Ja akurat wtedy, czternastego, piętnastego, jak nagrałem taki audycję Wybuchowy Weekend, tam były dwie, dwie kwadratury mocnych planet. I rzeczywiście był wybuchowy, bo dwa państwa na I okładały się tam w tym rejonie, gdzie jest dużo ropy naftowej. Akurat to było apogeum tego konfliktu, tam przypuszczam, że masa ludzi zginęło. Dokładnie w ten weekend to było apogeum. Też słyszałem od znajomych, że w niektórych rodzinach nastąpiły hospitalizacje, wypadki. Akurat w ten weekend. I w dwóch rodzinach też dalszych znajomych dwa zgony, także coś w tym było. Także odzew, życie dało odzew niespodziewany. Ale do czego piję? Jeżeli kogoś to interesuje oczywiście, to edukacja astrologiczna, tu oczywiście mówimy o archetypach. Jak pewne archetypy pewnych planet oddziałują na społeczności i na nas. O czym dobrze wiedzieć, bo to się sprawdza w praktyce. Na przykład masz trudniejszy okres nerwowy, konfliktowy i, i nagle się okazuje, że Mars jest w lwie od kilku miesięcy. Właśnie dzisiaj chciałem o Marsie, o Marsie. To jest osobista planeta, oddziałuje na każdego z nas. Przede wszystkim to jest agresja, impulsywność, szybkie działanie, czasami nieprzemyślane, nerwowość, konfliktowość. I on był w lwie gdzieś tak na jesieni, listopad z tego co pamiętam. I potem długo był. On tam potem wrócił do raka na zimę. Do tydzień temu był w lwie, no to ze trzy miesiące. Kwiecień, maj, czerwiec. To były trudne miesiące. Co zresztą zaowocowało eskalacją <laughs> konfliktu między dwoma państwami na i w rejonie bogatym w ropę naftową. No, Wolałbym polityką się nie zajmować, bo to mnie interesuje. Czy interesuje, ale nie mam na to wpływu. I teraz do czego zmierzam? Tytuł, tytuł będzie Mars w Pannie. I teraz dobrze, ja bym chciał zwrócić waszą uwagę, jak od tygodnia sytuacja się uspokoiła. I to zarówno w tym wspomnianym wcześniej regionie, jak i w nas samych. Ponieważ energia Panny jest zupełnie inna. No, słońce, lew to jest słońce, to jest ogień. Ego, egotyzm, stawianie na swoim, ja jestem najważniejszy, moje na wierzchu, ja zawsze mam rację. Natomiast jeżeli tam Mars się pojawi, no to jest bomba w bombie. To jest spotęgowane właśnie tą impulsywnością, no agresywnością. No już taka jest prawda. Mars odpowiada za agresję. Ale to już minęło tydzień temu i od tygodnia, może, jeżeli chcecie oczywiście, możecie zaobserwować rozluźnienie atmosfery. Nagle wszystko przycichło, uspokoiło się, zrobiło się tak jakby więcej miejsca, bo Mars z lwa ciśnie. To ja kiedyś mówiłem o tym, to jest agresja z zewnątrz. Świat był mniej przyjazny przez tych ostatnich parę miesięcy. Dla wielu zwłaszcza, o czym już przed chwilą wspomniałem. Natomiast y, Panna to jest znak ziemski. Nie ognisty tak jak lew, tylko ziemski. Rządzony przez Merkurego, czyli to jest tak jakby ziemia w odsłonie inteligentnej. No, trudno powiedzieć inteligentna ziemia. Symbolem yy, Panny jest pustynia spalona słońcem, gdzie nic nie rośnie, ale wszystko jest w ruchu, czyli wiatr, słońce, deszcze, kurz, no pustynia, spękana ziemia. Tam wody nie ma. Jest tylko ziemia i ogień. Z tym, że jest to jednak ziemia, czyli coś stałego. Yy, we władaniu Merkurego tam jest bardzo duża skłonność do yy, refleksji. Spokojnej refleksji, czego w lwie nie ma. Zwłaszcza w przypadku Marsa. To jest spokojny znak, bardzo drobiazgowy, perfekcyjny. Yy, Panny są takie Szczególarze, jak to się mówi, szczególarze, gadżeciarze, o, o, lubią ładne naklejki, wszystko musi być ładne, wstążeczki. No takie upiększanie świata przez drobne szczegóły. Tutaj kiecik z kwiatkami. I teraz <clears throat> to też jest dobry moment, bo jednak z, mieliśmy prawo być zmęczeni tym kilkumiesięcznym pobytem impulsywnego Marsa w, w egocentrycznym lwie. Mogło być konfliktowo, nerwowo. Natomiast w Pannie, i to jest dobrze, że to jest w lipcu, teraz, koniec czerwca, akurat szkoła się skończyła i, i mamy oddech, możemy odpocząć od tego wożenia tych dzieci i stresowania się stopniami. To jest, pięknie się zgrało. Koniec szkoły i Mars przeszedł do Panny i wszystko gorące powietrze uszło. A na miejsce tego jest możliwość, jest taki archetyp, tak działa. Skłonność do refleksji, wniosków z ostatnich kilku miesięcy, co tam się wydarzyło, bo w momencie jak Mars był w Lwie, to byliśmy w napięciu, tension i wszystko, dużo, dużo się działo i nie, mogliśmy nie mieć czasu na przemyślenie tego, wyciągnięcie wniosków, ponieważ byliśmy ciągle motywowani do działania przez dwa słońca. Zwłaszcza byki, byki i skorpiony to już w ogóle. Z tym Plutonem jeszcze to no, nerwowy czas. I teraz możemy, możemy tak jakby odpuścić sobie, odpocząć, wyluzować i wyciągnąć wnioski z tego, co się zdarzyło. Także to jest dobry czas, zwłaszcza, że tak jak powiedziałem, szkoła się kończy, rozpoczyna się sezon urlopów, a drobiazgowość, ziemskość, konkretność, pedanteria Panny zasilona przez Marsa może się przydać przy organizacji wyjazdów, tak? No, masę szczegółów trzeba dograć, masę rzeczy wziąć, żeby nie kupować, żeby nie zapomnieć. Tutaj ta drobiazgowość na pewno w organizacji urlopów szczęśliwie dla wielu będzie pomocna. Mars w, w Pannie będzie pomocny w jakimś takim pomyślnym organizacji wyjazdów, czy, czy wylotów, czy, czy podróży, niż Mars w Lwie. Bo w Lwie to Mars w Lwie to wszystko jest na szybko, nerwowo, gwałtownie, <clears throat> konfliktowo, mogą wypadki być. A tu przy ziemskiej, ziemskiej pannie merkuriańskiej zwłaszcza, czyli inteligentnej, Mars jest zgaszony. On po prostu jest ustawiony jak szeregowy w szeregu i nie wychyla się. <clears throat> Czyli karabin jest w rusznikarni. Nie strzelamy. No to chyba tyle. Ale gorąco było. Maj, czerwiec, kwiecień to był gorący miesiąc. W sensie emocjonalnym. Ja w ogóle planuję zrobić materiał o ropie naftowej. To jest bardzo szeroki temat, który zaczął się od Polski. Przemysł rafineryjny powstał w Polsce. Nie wiem, czy wiecie o tym. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Miłego dnia życzę.